Daria, no trzeba przyznać, że ten sezon programu Ameryka Express będzie na pewno wyjątkowy. Ekipa, no i przede wszystkim prowadząca. Powiedz mi proszę, jak odnalazłaś się na planie?
No na pewno była to bardzo stresująca sytuacja. Musiałam zastąpić Agnieszkę, która jest wspaniała i wszyscy o tym wiedzą, w związku z czym pomyślałam sobie, że trzeba to zrobić po swojemu, troszeczkę inaczej. Natomiast ja byłam bardzo empatycznie nastawiona do wszystkich uczestników, dlatego że rzeczywiście oni biegają, rzeczywiście tam jest pot, łzy, krew, wszystko naraz. I to, że zabiera im się tą popularność nam na miejscu, sprawia, że oni naprawdę wychodzą poza strefę swojego komfortu.
A jak jest od strony realizacyjnej? Bo czasami się zastanawiamy, nie tylko dziennikarze, ale także wasi fani, czy na przykład ty jako prowadząca masz jakieś specjalne przywileje, czyli na przykład nie musisz przeżyć za 1 czy 2 dolary dziennie, a możesz na przykład skorzystać powiedzmy z jakiegoś nieco lepszego cateringu, bo ja pamiętam, że Agnieszka mi kiedyś opowiedziała taką historię, że nawet jej uczestnicy podbierali banany.
O proszę, no to ja nie miałam bananów rzeczywiście, więc nie mieli mi co podbierać. Ale tak jak powiedziałam, bardzo empatycznie podchodziłam do uczestników, więc starałam się jeść troszkę mniej niż powinnam. <laughs>
No dobrze, no to już wiemy w takim razie, że można na ciebie liczyć w ekstremalnych sytuacjach. Dario, czy ty, tak jak powiedziałaś, no chciałabyś i poprowadziłaś ten program po swojemu, ale masz taką obawę dotyczącą tych porównań do Agnieszki, do twojej poprzedniczki?
Ja myślę tak, że porównań nie da się uniknąć. Zawsze tak będzie. Jedni będą sympatyzowali z jedną osobą, drudzy z drugą. Ja zrobiłam wszystko, co mogłam, żeby oddać się całej tej przygodzie, żeby wspierać tych uczestników, więc to widzowie osądzą, jak im się to podoba.
Dziękuję ci bardzo za taki szczery komentarz. Przechodzę teraz do drugiego wątku. Daria, wiemy, że w jednej z edycji była Renulka. No i tak się już utarło, że jakby zastanawiamy się, czy w kolejnych edycjach mamy taką osobę. No właśnie, jak będzie w tej?
To wiesz, ja myślę, że zawsze jest jakaś Renulka. Ja myślę, że jest Renulka, ale ciekawe, czy widzowie ją dokładnie tak samo określą jak my. Żartuję. Tak naprawdę wszyscy uczestnicy w tej edycji byli wspaniali, bardzo się starali i byli sobie niezwykle pomocni. Także myślę, że Renulka jest tylko jedna.